Cześć, witajcie, wędkarstwo, jedziemy na ryby. Znowu zaczynamy w Szopencji, dlatego że chcę jak najmniej ze sobą jutro wziąć sprzętu i chcę Was dokładnie wprowadzić w to, co tutaj się dzieje. A po trzecie to jadę jutro na kanał. Jest taka sytuacja na tym kanale, że jest dosyć ciężko. Jutro będzie o tyle ciężej, bo mamy wyż, mamy wysokie ciśnienie, będzie słońce w pełni, rano zimno. Mam nadzieję, że jakieś ryby będą chciały współpracować. Niestety takie warunki moim zdaniem najgorsze jutro będą, ale jest jedyny dzień, w jaki mogę jechać na ryby, dlatego nie będziemy wybrzydzać. Chciałem Wam pokazać, jaka jest moja technika w ogóle tutaj jutro, żeby wprowadzić Was w plan. Jutro jadę w dość ciekawe miejsce, bo jest to taka marina i jest główny nurt kanału, który już wygruntowałem sobie ostatnio, gdzie jest dosyć głęboko i później, słuchajcie, jest taki spad, jest wypłycenie w miejscu, gdzie oczywiście parkują te wszystkie łódki i tak dalej. I sądzę, że ryby już będą na tym wypłyceniu i sądzę, że tam będzie trochę cieplejsza woda i że na pewno jakieś leszczyki powinny już tam się kręcić i żerować. Dlatego bazujemy dzisiaj na ziemi. Sporo mamy ziemi tutaj, około litra albo dwóch. Już Was wprowadzam tutaj dokładnie, co się dzieje, co mamy. Zanętę już mam rozrobioną, ziemię przygotowaną, pokażę tylko istotne rzeczy, nie będziemy znowu duplikować i pokazywać tego, jak rozrabiam zanęty, bo to było w ostatnim odcinku, jeżeli chodzi o feeder klasyczny, także mamy feeder bait rzepik i tu parę innych rzeczy, jeżeli chodzi o przynęty, bo no, nie miałem okazji jechać do sklepu i musiałem się jakoś posiłkować innymi rzeczami, ale tu już robimy zbliżenie, już Wam tłumaczę, co się dzieje. Tak więc standardowo ziemia z kretowiska, zanęta już rozrobiona. Już w pudełku tutaj jest przygotowana zanęta, która pójdzie tutaj do ziemi. Tu w tym worku, słuchajcie, jest cukier jako słodzik oraz szczypta soli i to też idzie do mojej ziemi. Zależy mi na tym, żeby ta ziemia była aromatyczna, żeby było jej sporo i żeby leszczyk miał takie pole, w którym będzie chciał urzędować. Problem ostatni miałem taki, jak byłem w tamtym miejscu wędkować, że ryby przyszły, przez godzinę miałem brania non-stop, a potem nie było nic. Także czekałem 3 godziny na brania, miałem chwilę brania i odpłynęły. Dzisiaj, znaczy się jutro, chcę zrobić pole zanętowe i chcę je przytrzymać. Jednak, no mówię, wysokie ciśnienie, słońce w pełni, początek wiosny, czysta woda będzie bardzo przejrzysta, będzie świeciła tam lampa na tym rybom, będą ostrożne i tym bardziej ciemna właśnie ziemia z kretowiska za darmo może tutaj zdziałać cuda. Co do tej ziemi pójdzie i co będziemy nęcić? Jak zwykle zdechłe robaki. Bazuję jak zwykle na nowoczesnych przynętach, czyli pelet. Tutaj mamy pelet, który był razem z tą kukurydzą i z tymi grubszymi tutaj peletami w moim miksie, który zamroziłem. Jest to miks z lata, także ten pelet już jest taki odleżały, śmierdzący, ale na leszczyka moim zdaniem bardzo dobry. Tu mamy kukurydzkę też z tego miksu, a tu już mamy przygotowane około 200 ml tego miksu tu. I jeszcze trochę peletu też tutaj damy. O. I zdechłych robaków. I to zamielę. I to pójdzie do mojej ziemi. Tylko tyle.
Mój plan na nęcenie jest zawsze bardzo podobny. Posłuchajcie. Pole zanętowe z małymi drobinkami, spinkami, czy w Polsce tak jak ktoś łowi z jokersem. A do koszyka zawsze idzie towar konkretny. Używam bardzo małych koszyków, żeby nie przekarmić. I na hak zawsze idą całe robaki, całe ziarna kukurydzy, dendrobena, jeśli miałbym, albo gnojaczek cały. O to właśnie chodzi w nęceniu, żeby do zanęty, do towaru, który idzie na wstęp, żeby zrobić pole, musi być drobno posiekany robak, musi być pineczka, joker, coś malutkiego, coś, co będzie te ryby tam przytrzymywało i one będą chętnie to wyjadać, ale na nasz hak i do koszyka, gdzieś z centrum takiego hotspotu na tym całym polu musi być coś jak najlepszy bufet szwedzki, do którego przypłynie ryba i będzie chciała wtedy zaatakować naszą przynętę. To jest cała filozofia, także mielę sobie to, dodaję do zanęty, tu już zobaczycie ujęcia z oddali. Wiecie wszyscy, co to jest. To jest po prostu rozdrabniacz do warzyw, siekarka do warzyw, siekarz do warzyw. Chcę sobie to dosyć rozdrobnić tutaj. O, to już ma być miks gotowy, bo ja jutro chcę wskoczyć. Wskoczyć tam, od razu zanęcić i później dopiero się rozkładam, tak żeby ryby miały jak najwięcej czasu, żeby usiąść na tym. Trochę za słabo to jeszcze zmielone, ale nie chcę też przesadzić. O, teraz już fajna paczka. Tak to wygląda, także dodajemy zanętę z proporcja tak mniej więcej 1 do 3, 1 do 4. Wolałbym nawet użyć samej ziemi, ale nie mam. Cukier i sól. Zamiast cukru polecam Wam słodzik od górka na przykład, jakikolwiek inny słodzik, cukier, puder. Jest tego sporo. Widzicie, sporo tej zanęty teraz wyszło. Plus. Ale słuchajcie, jeszcze to muszę domoczyć, bo to jest strasznie suche. I musimy to domoczyć. Przydałby się spryskiwacz. Więc wróciliśmy, słuchajcie, ziemię musiałem przetrzeć. Dodaję teraz moich specjalności. Trochę to się wszystko zaczęło kleić. Być może niedobrze. Przydałoby się to jakoś rozproszyć, ale to się jakoś tu zaraz rozproszę, jak to dobrze zamerdam. No, powinno być spoko. Zaraz sobie ryby będą z tego dziubać. Będą zamiast całej kukurydzy, będą miały taki rozwalony kawałek kukurydzy albo peleciku. A wtedy na moim koszyku ja im dam na przykład całą, dużą, ładną kukurydzkę i wtedy jak taki leszcz, który tutaj gdzieś tam wydziubuje kawałki tej kukurydzy, zobaczy całą kukurydzę z moim hakiem, on ją od razu się nie będzie mógł oprzeć i będzie mieć branie. Taki jest plan, słuchajcie.
Mocno to jest namoczone, dlatego nie będę worek tego pakował, tylko damy to do wiadra albo kuwetki, żeby trochę przez nos to do siebie doszło, bo trochę przesadziłem z tą wodą. Widzicie, brak spryskiwacza, ale na leszcza może być. Więc widzicie, taka jest filozofia na jutro. Pakuję się z tym i zapraszam Was już do ujęć najlepszych, czyli widzimy się nad wodą już z łowienia. Tak jak zapowiedziałem, zaczynam od nęcenia. Do nęcenia posłuży mi moja wędka spinningowa, jest to Savage Gear 3-metrowy. Z powodzeniem można używać krótkich wędek do nęcenia. Nie jest tutaj jakiś wymóg, żeby to była jakaś ciężka pała i długa. Ja wolę raczej krótkie wędki, które są praktyczniejsze. Także nęcimy. Tylko że chciałem się przesunąć jeszcze trochę, bo wydaje mi się, że ten blacik jest troszeczkę dalej. Wywnioskowałem dzisiaj z gruntowania, że ten spad, który istnieje, jest bardzo długi. Także trzeba łowić na jego końcu, znaczy się trzeba łowić na płaskiej powierzchni, która jest tam dalej, przy tych łódkach. I tak też właśnie zrobię. Druga sprawa, zapomniałem szklanki do nęcenia i będziemy musieli nęcić tym koszykiem guru, który jest fajny, ale do takiego do nęcenia. Także trochę to wszystko potrwa, ale mamy czas. Jak to się mówi, wędki już w wodzie. 27 metrów. To jest pierwszy rzut. Widzicie, bardzo proste przygotowanie na stoliku. Zanęta, wszystko to, co pokazywałem wczoraj. Podstawowe koszyczki do zmiany prezentacji. Zanęcone. Cała ta kuweta, słuchajcie, poszła. Już się tam moczy. <laughs> Też ciekawe jest moje ustawienie. Zobaczcie, podnóżek odwrotnie położony, zahaczony na jedną nogę po to, żeby tutaj dojść i tutaj jest ramię. Tak na dół trochę, bo byłoby kiepsko inaczej. Na pewno ciekawe ustawienie. To jest to, o czym mówię. Zobaczcie, jakbyśmy mieli go normalnie podnieść, to byłbym bardzo wysoko, bo ta noga byłaby tutaj i cała ta konstrukcja byłaby jeszcze wyżej i to jest największy problem Kuzo moim zdaniem. Te długie nogi. Ja lubię jak najbliżej przy ziemi siedzieć.
I teraz co? Musimy się uzbroić w cierpliwość. Na razie jeszcze mamy chmurki, jest lekki wiatr, co być może powinno sprzyjać tutaj tym rybom. Ale z drugiej strony, słuchajcie, zero praktycznie życia jest na tej wodzie. Nie widziałem kompletnie żadnego ruchu, a to może być bardzo, no, niedobre dzisiaj, przede wszystkim niedobre, bo chciałoby się myśleć, że ta rybka tutaj będzie żerowała, ale wydaje mi się, że tutaj będzie znowu kwestia cierpliwości tego, żeby wyczekać. Tak sobie popatrzymy na łódki, na wiatraki, zobaczcie, jakie ładne. No, powiedzmy, że ładne. Taki to jest tutaj klimat, ale ten klimat powinien przyciągać ryby, bo całą zimę tutaj ludzie urzędują. Jednak do tej wody idzie trochę odpadków i to powinno przytrzymywać te rybki. No, a stamtąd przyszedłem za tego mostu. Zobaczcie, o. Widzicie, nikogo nie ma. Jak widzicie, mi jest kurczę bardzo, bardzo zimno, ale pomału gdzieś tam to słoneczko się przewija i mam nadzieję, że ogrzeje mnie i ogrzeje tą płytką wodę, która tam jest. Płytką. Tam jest około 2 metry, a tu w kanale głównym jest 3 metry, więc tam na pewno jest cieplej, jeżeli chodzi o mnie i o moje podejście. No słuchajcie, trzeci rzut, odkąd widzieliśmy się ostatnio. Miałem tylko jedno wskazanie przed chwilą, dlatego włączyłem kamerę, bo liczę na to, że coś się stanie. Słuchajcie, bez dwóch zdań są wskazania. Kurczę, no dalej. O, zobaczcie, jest. No więcej, więcej daj mi. To za mało. Nie wiem, czy widzicie szczytówkę z tego ujęcia, nie mam pojęcia. Kurczę. Spróbujemy zacząć jeszcze raz chwilę, no. Są ryby tam. To jest ważne, że są te ryby. Teraz nie chcę ich spłoszyć. Chwileczkę będziemy czekać jeszcze. Kurczę, nie. Powoli sobie. Nie ma ryby. Ale zestaw ściągnę. Kurczę, no. Szkoda. Słuchajcie, szkoda, ale coś się zaczyna dziać. Zobaczymy, jak to sytuacja. No dużym problemem jest to, że nie mam dendrobeny, nie mam żywych robaków. Mam tylko te zdechlaki, no ale cała nadzieja też jest w kukurydzy. Tylko na razie podaję po ziorku w koszyku, bo dosłownie idzie jeden robak, słuchajcie, i jedno ziorko. I z czasem, jeżeli będzie spoko, to ja tego kukurydza też sobie chcę dać na haczyk. Jest dobrze. Jest fajny rzucik teraz.
Ja wam powiem też, że byłem wrogo nastawiony do żółtej plecionki, której aktualnie używam, bo wydaje mi się, że o, będzie straszyć ryby. Wiecie, jakie to jest podejście takie. Ale wam szczerze powiem, że ona jest super, ta plecionka, bo dobrze widzę, co się z nią dzieje, jak tonie, gdzie jest. Przy holu też widać, gdzie ta ryba pływa. A po drugie, ja przecież mam przypon strzałowy ze żyłką, więc ta plecionka tam w tych ostatnich 6 metrach pod wodą nie jest w ogóle widoczna, bo tam jest żyłka, także nie jest to żaden problem. Jak najbardziej no, łowi to, no nie dzisiaj, <laughs> ale ostatnio jak byliśmy na Bank End, to udało się spokojnie, fajnie łowić i nie było żadnego problemu. Widzicie, o co mi teraz chodzi z tym wiatrem. Ten wiatr mi tu daje w kości, on jest taki bardzo zimny. I to ten wiatr strasznie przeszkadza. Dobra, ale koniec gaworzenia. Kurczę, ryby muszą zaraz być. To się rozgrzeje wtedy. Słuchajcie, udało się pokombinować troszeczkę. Zmieniliśmy przypony i mamy rybkę. Pięknie. Jestem szczęśliwy. Słuchajcie, taka rybka. O Jezu, widzicie, jaki jest wiatr, że podbieraka nie mogę. Dobra, jest. Pięknie. Ja się cieszę. Super się cieszę. I trzy robaki trzeba dać. Duża przynęta widoczna. Trzy robaki. Jest taki mały leszczyk. Pięknie, jak ja się cieszę, słuchajcie. Są tam. Jest pięknie, idzie kolejna. Kolejna rybka. I pogoda nam zaczyna dopisywać. Także słuchajcie. O, choinka. Ale na razie mamy skimery. Nie ma takich leszczy leszczy. Ale mamy takie skimery i na pewno nie ma co wybrzydzać. Trzeba sobie radzić. Przed chwilą poszedł odwiert i zobaczcie, jakie tu ładne są robaki za darmo. O. Zaraz na pewno założymy kawałeczek, tylko będziemy oszczędzać oczywiście. Kawałeczek takiego robaka na hak i zobaczymy, czy to przyniesie jakiś rezultat.
I tą rybki. Dwóch chyba nie widzieliście. To jest chyba szósta. Generalnie cały czas kombinuję i wyszło na to chyba, bo teraz są dwie pod rząd, że po prostu standardowo może po prostu zaczęły napływać. A generalnie przypon 0,10, haczyk malutki, 20, słuchajcie. Próbowałem na większe, próbowałem z tą dendrobeną, myśląc, że to dendrobena skusi ryby do brań, ale wychodzi na to, że delikatny przypon i haczyk chyba będzie dzisiaj tutaj najważniejszym celem. Zresztą tak jak to było tak samo ostatnio, jak łowiliśmy z Romkiem, że 0,10 fluorokarbon, przypon, haczyk 20 i jest fajny skimerek. Już taka ryba naprawdę cieszy. Dalej nie ma wypychacza. Szkoda, bo nie chcę tego haczyka powyginać sobie. O, zobaczcie. Kolejna rybka idzie. Teraz troszeczkę się na pewno rozkręciły. Mega spoko, słuchajcie, mega spoko. To jest jakby coś większego, ale to jest złudne odczucie być może. Chociaż może być, że mamy pierwszego takiego jakiegoś leszcza bardziej niż skimmera. Malutki haczyk, bardzo delikatnie. Tylko albo jakoś brzydko zahaczone to. Nie, mamy leszcza sędziwego. Zaczynają nam wpływać teraz na naszą ziemię leszczykową. Piękna ryba, słuchajcie. Patrzcie to. Będzie dzisiaj największy.
No i zaskoczyła dendrobena. Nie jest to kurczę wielka ryba. Będzie skimmer znowu, ale branie nastąpiło natychmiastowo, nie? Także jest spoko. Mamy kolejną rybeczkę. Świetnie. Widzicie, taki mniejszy, ale jak to się mówi, chojrak to jest. Chodź tutaj. Chojrak rybka. Jest problem. Słuchajcie, już ostatnia godzina sesji. I tak jak zawsze to bywa, przesunąłem się dalej. Znaczy się, zawsze na koniec sesji, jeżeli łowię leszcze albo cokolwiek innego, to przeklipowywuję się co najmniej 2 metry dalej za klipem, zwłaszcza jak nie mam brań już na głównej linii. I wtedy zawsze się udaje złowić bonusa i to jest właśnie ten bonus tutaj wpadł. Ryby, które się po prostu odsuwają, zwłaszcza z leszczami tak jest. I no mam nadzieję, że jeszcze uda mi się złowić jakąś, ale póki co to może być ostatnia ryba. W każdym razie jeszcze będę rzucał. 3 albo 4 rzuty jeszcze są przede mną, więc być może będzie spoko. Wnioski i wszystko na koniec będzie i pokażę jeszcze Wam zestaw. Widzicie, jest problem, żeby haczyk wyjąć bez wypychacza. Słuchajcie, zanim ja czasami włączę te kamery, to ja już mam rybę do podbierania. <laughs> No ale jest dobrze. Teraz chyba idzie największa dzisiaj. Albo jakoś tak dziwnie się zapięła. Sam jestem ciekawy, co to będzie. Na pewno, że tak powiem, sesja przechodzi bardzo po naszej myśli. Znaczy się, trzeba było swoje wyczekać oczywiście, ale jak to zwykle bywa, o, to jest jakaś inna rybka. Tutaj coś za głowę, za garbik, słuchajcie. Zobaczcie, <laughs> jest chwycony. <laughs> Gdzieś ty tam się rzuci płetwą. <laughs> Jaka przesada. Zobaczcie, gdzie jest chwycony ten ryb. Ten ryb to chyba się próbował wytrzeć moją zanętę. O, ale się liczy. Jest bardzo wesoło, słuchajcie, bardzo wesoła sesja. Życzę wam wszystkich takich sesji wesołych, żebyście się cieszyli, żeby wam się podobało. Ostatnie dwa rzuty i zobaczymy, jaki jest wynik. Pokażę wam zestawy i tak dalej.
No to mamy wynik. Myślę, że bardzo przyjemny. Rybki w bardzo dobrej kondycji są. Widzicie, ziemia i nęcenie ziemią przyniosło tutaj o wiele lepszy rezultat niż jak nic o Jezus język sepleni. Niż jak widzieliście odcinek tutaj kiedyś. To był jesień. O wiele lepsze były warunki, a o wiele gorszy był wynik. Nie było łowione na ziemi. Po prostu tak to wygląda. Także rybki wracają do wody. O, myślę, że pięknie to wygląda. Tak czy siak ładnie. Więc słuchajcie, koniec. Fajne słoneczko. Już teraz całkiem przyjemnie się zrobiło. Chciałem wam pokazać zestaw, ale zestawu wam nie pokażę, bo przepłynęła łajba i no niemal straciłem wędkę, słuchajcie. Zestaw się zerwał cały i no i tyle. A tyle co się cieszyłem, że dawno mi się żadna plecionka nie ścięła, ale no niestety. Także tak to wygląda na dzisiaj. Myślę, że bardzo fajny wynik. Mamy godzinę 13. Udało się połowić 5 godzin. Bardzo, bardzo przyjemnie spędzony czas. Naprawdę jestem zadowolony. Ziemia, zwykła ziemia z kretowiska. Jak widzicie, to działa. Nie jesteśmy na żadnej jakiejś wodzie wybitnej, czy bogatej, czy jakiejś komercji, tylko jesteśmy na najzwyklejszym kanale. Zdecydowałem się łowić na płytkim miejscu i sądzę, że to była dobra decyzja, ponieważ jestem 100% pewny, że woda w tych płytkich miejscach na początku wiosny zrobi się szybko cieplejsza niż ta w głębokich i dlatego te ryby już będą na te płycizny wypływać. Także szukajcie płytkich miejsc moim zdaniem. No i tyle. Jak Wam się podobało, standardowo zostawcie łapeczkę, napiszcie komentarz i zapraszam do następnych produkcji. Na razie, hej!